Siema, w dzisiejszym filmiku będę odpowiadał na wasze pytania. Yy, hodowca królików z Warmińsko-Mazurskiego pyta, skąd miałeś pierwsze króliki? Pierwsze króliki miałem, yy, no dostałem je od yy, babci na urodziny. I, i na jakim targu kupiłeś te Bos? Yy, te Bos kupiłem na targu w Warcie, yy, w województwie, województwie łódzkim. Yy, Łukasz Kwaśniak pyta, jakie masz rasy królików? Yy, Jak się zaczęła two, twoja przygoda z królikami? Yy, Jakie mam rasy królików? Rasy królików mam tak. Kalifornijski czarny, baran, fra baran francuski, mieszańce, nowozelandzki czerwony, no i to było na tyle. Jak się zaczęła twoja hodowla? Tak jak mówiłem wcześniej, króliki dostałem pierwsze na urodziny. T M Games pyta, gdzie miałeś, gdzie mieszkasz? Mieszkam w Sieradzu, w, to jest województwo łódzkie. Czy nagrasz ze mną odcinek? Czy nagram z tą odcinek? Nie wiem, musieliśmy by, musielibyśmy o tym porozmawiać. Maniek pyta, ile masz lat? Lat mam piętnaście. Patryk Górski. Ile planujesz mieć królików w przyszłości? No ile mam, planuję mieć królików? Tak dokładnie to nie wiem, ale z dwadzieścia więcej nie. Jakie jest twoje największe marzenie z hodow hodowlą? hodowlą? No, na razie nie mam żadnych marzeń z hodowlą. Pozdr pozdrawiam. Ile masz królików? Yy, królików mam na razie siedem. Kamil Chodyra pyta, ile masz królików? Jakiego granulatu używasz? Ile masz klatek? Ile masz królików? Tak jak mówiłem wcześniej, królików mam sześć. Gran granulatu używam marki Nutrena. Ile masz yy, klatek? Klatki mam dwie. Pozdrawiam. Hodowca Kamil pyta, ile znasz, ile masz lat? Yy, przedstaw hodowlę. Yy, lat mam piętnaście, a przedstawię hodowlę może kiedyś w odcinku. Hodowca królików pyta, co dajesz królikom, czy masz jakieś plany z powiększeniem hodowli? Yy, królikom daję granulat, yy, siano, no i oczywiście wodę. Czy masz jakieś plany z powiększeniem hodowli? Yy, raczej tak, ale o tym się już dowiecie. Hodowcy królików w O S C i nie tylko pyta, jakie rasy masz, a jakie zamierzasz kupić? Yy, rasy mam, tak jak wcześniej mówiłem, kalifornijski czarny, belgijskie olbrzymy, nowozelandzki czerwony, barany francuskie, no i mieszańce. Pozdrawiam. Jakub Puchała pyta, co myślisz o rasie nowozelandzki biały i wiedeński niebieski? No raczej nic ci na ten temat nie powiem, ponieważ nie mam nic. Mam tylko nowozelandzkie czerwone. No trochę bardzo wolno rosną, ale wiedeńskie niebieskie zamierzam kupić. To było na tyle.